Dzień dobry Państwu, Nikola Zbyszewska, zapraszam na prognozę pogody. Jesień to taki specyficzny czas, kiedy dni ciepłe mieszają się z tymi chłodniejszymi, a dni deszczowe z tymi bardziej słonecznymi. Zmiany te mogą być dynamiczne i szybkie i do tego musimy się przyzwyczaić, a tegoroczna jesień no tutaj przyniosła nam delikatne ochłodzenie już od początku. Gdzieniegdzie pojawiły się już pierwsze nocne przymrozki, a więc temperatury musiały spaść poniżej zera. To zupełnie normalne, proszę się nie martwić, ale dla pocieszenia mogę powiedzieć, że nadchodzące dni będą raczej pełne słońca. W niektórych regionach rzeczywiście tych promieni nie będzie brakować. One na pewno podniosą temperaturę odczuwalną, która nie jest aż tak niska, ponieważ na termometrach zobaczymy 18-20 stopni. Liczyć się musimy natomiast z opadami deszczu, które na pewno zaznaczą swoją obecność w okolicach weekendu. Ale to zupełnie normalne. Jest to na przykład dobra wiadomość dla tych, którzy lubią zbierać grzyby, bo będzie co zbierać. Spójrzmy na to, co za oknami dzisiaj. Mniej szczęścia do pogody będą mieli dziś mieszkańcy regionów zachodnich. Tutaj 17-19 stopni, niebo szczelnie przykryte chmurami i to chmurami deszczowymi. Ale już na Mazowszu i Lubelszczyźnie proszę spojrzeć. Tego słońca będzie stosunkowo sporo. Temperatury wynoszące 17-18 stopni, więc nie jest tak źle. Na Warmii, Mazurach i Podlasiu, no tutaj bliżej wschodniej granicy temperatury zawsze będą niższe, zwłaszcza o tej porze roku, 13-16 stopni, 17 to jest maksymalna wartość na termometrach w tym regionie. W zachodniopomorskiem mimo słońca popada niestety, w okolicach Trójmiasta będzie się mocniej chmurzyć, tam jeszcze te opady mogą nie dotrzeć, podobnie na Kujawach, jednak w Szczecinie, Koszalinie i w okolicach Słupska, no tutaj niestety ten deszcz z pewnością może pokrzyżować nam plany. Na ziemi lubuskiej i w Wielkopolsce tych chmur będzie całkiem sporo, z godziny na godzinę może być ich na niebie coraz więcej i niestety będą to chmury deszczowe, chociaż ten deszcz nie będzie aż tak intensywny. Podobnie na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie. Tutaj niestety tego słońca no, przez cały dzień może brakować. W Małopolsce i na Podkarpaciu, bliżej wschodniej granicy, południowo-wschodniej właściwie, te chwile ze słońcem mogą się pojawiać, natomiast w Krakowie, w Zakopanem, no tutaj 15-17 stopni i raczej pochmurno. Mam nadzieję, że kolejne dni przyniosą już za sobą i ocieplenie, i większą ilość promieni słonecznych, których tak bardzo teraz potrzebujemy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia.